Niedzielne przedpołudnie w Radiu PiN, czyli Ona Rozmawia. Agata Młynarska, witam i zapraszam. Jedna z najpiękniejszych polskich aktorek. Oprócz talentu, pracowitości, loków, bujnego biustu, ma coś, co dla aktorki bywa niewygodą. Inteligencję oraz wierność. Od początku swojej kariery związana jest z Teatrem Studio. Uwielbiam słuchać, jak śpiewa i patrzeć, jak pracuje. Jak to robi, że jest tak zwyczajna i naturalna. Co przed 50, której u niej nie widać, czuje jako kobieta i aktorka. Joanna Trzepiecińska.
Jedna rzecz, która jest chyba nieprawdziwa, chyba będzie nieprawdziwa, to jest to, że ja rozstaję się z Teatrem Studio, w związku z tym już za tę wierność chyba płacę jakąś <laughs> cenę. Ale to już tak może w moim życiu musi być.
Co to dla aktorki znaczy ta sama garderoba, to samo miejsce, do którego się codziennie przychodzi, to samo lustro, w które się patrzy?
No, to jest bardzo ciekawe doświadczenie, dlatego że no, to nie jest to samo miejsce, bo jakby z racji zmian dyrektorskich, które w tym Teatrze Studio przeżyłam, byłam właśnie świadkiem tego, jak to może być różne miejsce i jak różne nie tylko zasady mogą panować, ale jak te zasady powodują zmianę relacji. Nie mówiąc o tym, że wartość artystyczna tego, co tam było robione przez te lata, też była bardzo różna w zależności od tego, kto tam stał na czele. I to jest bardzo ciekawe doświadczenie, bo wtedy widzimy, jakim szczęściem jest, jeśli na swojej drodze spotka się tak wybitnego artystę, z jakim ja miałam szansę pracować, czyli pana Jerzego Grzegorzewskiego. Jakie to jest uskrzydlające, jak to otwiera wyobraźnię. A jak szybko można też coś zepsuć, to widać.
A czy nie ma w tym rutyny, że codziennie przychodzi się do teatru, codziennie ta sama garderoba, jednak to samo lustro?
Ale myśli inne w głowie. Myśli inne w głowie.
A jak się czułaś,
Nasze doświadczenia inne, więc my jesteśmy kimś innym. To lustro może to samo, ale ono co innego odbija.
kiedy pojawiały się nowe osoby w teatrze, młode dziewczyny, młodzi chłopcy, którzy przychodzili i twoja pozycja się zmieniała wobec nich, bo najpierw byłaś ich koleżanką, a potem już byłaś autorytetem.
Znaczy tak, od razu muszę powiedzieć, że sobie taką zasadę przyjęłam, jak jeszcze byłam bardzo młodą aktorką, że jak już będę tą starszą aktorką, to że będę dla tych młodych bardzo miła. I się tego bardzo trzymam. I że nie będę im sprawiała takich przykrości, jakie mnie czasem spotykały, kiedy właśnie byłam.
A spotykały?
Spotykały. Spotykały.
Na czym to polegało? To była zazdrość? Co w tym było?
Ja nawet nie analizowałam tego specjalnie, wiesz, bo ja powiem ci tak, że ja mam taki charakter,
A jak to odbierałaś? Bo to jest ciekawe dla mnie bardzo.
Bywam impulsywna, ale nie bywam pamiętliwa i tych... Nie noszę zbyt długo w sobie złych emocji. Szkoda mi na to czasu. Myślę, że <laughs> nie warto.
Czyli przyjęłaś sobie zasadę, że będziesz miła.
I że będę chciała coś im ofiarować z tego, co będę, co umiem.
I spotkałaś takich młodych ludzi, którym coś podarowałaś, którzy
Tak, ja w tym roku na przykład, w zeszłym sezonie pracowałam w teatrze w Koszalinie. Robiłam dwuosobową sztukę z aktorką, która była aktorką zaraz po szkole i mam nadzieję, że coś na tym zyskała. No, taki przynajmniej mam oddźwięk tych działań.
inaczej zachowują się teraz młodzi aktorzy?
Zdecydowanie inaczej, dlatego że nie ma takiej hierarchii zawodowej, jaka była, ponieważ <clears throat> za moich czasów, <laughs> dobrze brzmi, <laughs> za moich czasów ta hierarchia wynikała tylko i wyłącznie z dokonań zawodowych, artystycznych osiągnięć.
Do tego doszłyśmy. <laughs> Niezłe, co?
W tej chwili to jest mocno zaburzone przez status materialny. Młodzi ludzie, którzy mają taki wypaczony obraz, wydaje mi się, tego zawodu i strasznie jest mi czasem ich żal, bo myślę, że nigdy nie, jak będą tak długo myśleć, jeśli nie wyleczą z tego, to nie będą wiedzieli, na czym polega prawdziwy smak tego zawodu, bo ci, którzy na przykład po szkole trafiają od razu do serialu i dostają za to duże, stałe <laughs> pieniądze i stać ich na nie wiem, mieszkanie, samochód. Oni nagle żyją w takim świecie materii, a tracą ze świata ducha.
Myślisz, że inaczej po tym wszystkim, co przeszłaś, już patrzysz na mężczyzn?
Chyba nie. To znaczy, wiesz co, bo ja byłam w takim patriarchacie, patriarchalnych takich relacjach wychowana a jednocześnie miałam takie, właściwie nie chcę się tego pozbyć, znaczy miałam taki zachwyt nad męską inteligencją i to jest taki...
No wiesz, jak się z żoną Janusza Andermana, no to trudno się dziwić, że to ma ogromne znaczenie w budowaniu relacji.
Ale ja znałam i znam wielu... <laughs> Ja znałam i znam wielu równie, jeśli nie bardziej ciekawych mężczyzn niż akurat Janusz Anderman. Natomiast no niewątpliwie był to ciekawy człowiek w moim życiu. Natomiast ja lubię taki męski świat myślenia. On jest inny niż taki emocjonalny świat, który przeżywa kobieta. Ja się zawsze przyjaźniłam z mężczyznami, lubiłam z nimi przebywać i nadal lubię. A jeśli mnie pytasz, czy małżeństwo miało... To nie jest kwestia płci. To jest kwestia rozczarowania, że świat zasad może się jakoś tak nadwyrężyć, że coś pęka. I to mogło się zdarzyć w przypadku kobiety i mężczyzny. Ja może patrzę na ludzi, inaczej patrzę na ludzi, to znaczy patrzę, czy ktoś Ktoś przepracował w sobie momenty kryzysowe i przeszedł przez nie i zrezygnował nawet z siebie w jakimś tam aspekcie po to, żeby innym było z nim dobrze, czy tego nie zrobił, czy żyje egoistycznie dla siebie. To może tak, ale to dotyczy i mężczyzn, i kobiet. I to jest takie doświadczenie, które niewątpliwie wpływa na to, jak patrzę na równolatków, czy na ludzi od siebie starszych, którzy
Ale kobiety i mężczyzn?
Tak, tak, bo przecież to nie tylko, znaczy małżeństwa się rozpadają nie tylko z powodu mężczyzn, ale również czasem z powodu kobiet.
Tak?
<laughs>
Jak rodziło się w tobie twoje macierzyństwo? Jak się tego uczyłaś?
To takie cudowne jest móc patrzeć, jak z takiego, co to ani nie umie mówić, <laughs> ani nic nie umie, że to nagle taki, że się kształtuje ten nowy byt i to myślenie. Jestem w tej chwili na takim etapie, kiedy fascynuje mnie to wszystko, o czym oni mówią, jakie zadają pytania i co już rozumieją z tego świata, czego nie.
Ale pamiętaj o tym, że wychowujesz mężczyzn.
<laughs> No, że sobie pójdą.
Wiesz, co to oznacza?
<laughs>
I przyprowadzą ci dziewczyny do domu.
To chciałeś mówić. No ale jak sami mówią, bo zawsze można je wymienić. <laughs>
Myślisz o tym, że sobie pójdą i że zostaniesz sama?
No wiesz co, no właśnie jeszcze nie myślę. Ja tyloma rzeczami się zamartwiam, które się być może nigdy nie wydarzą, <laughs> tak na wszelki wypadek, że to sobie jeszcze na razie odpuszczam.
Postanowiłaś mieć sama wpływ na swoje zawodowe życie.
Dlatego na przykład, tak, dlatego na przykład postanowiłam sobie coś zapisać i ulotność jest też tego zawodu taka, znaczy wpisana w ten zawód, albo przypadkowość tego, co zostanie zapisane, tak?
Pewnie stąd na przykład płyta.
Bo ja na przykład twierdzę, że najciekawsze rzeczy, jakie w ogóle zrobiłam zawodowo, to są rzeczy, które zagrałam w teatrze.
Tylko ich już nie ma.
Tak, i to jest wpisane i pomyślałam sobie, że ponieważ nie mam wpływu na to, co obejrzą moje wnuki, to ja sobie nagram płytę, to one się może dowiedzą, jaką muzykę lubiła babcia. <laughs> No bo równie dobrze można by mnie, mogłyby dotrzeć do zapisu programu rozrywkowego, gdzie śpiewałam piosenki, które tak nie do końca mnie interesowały, które były jakimś takim wyzwaniem, zadaniem, tak to potraktowałam, ale to nie jest to, na co miałam wpływ, tak?
To, w jaki sposób zaśpiewałaś Truskawki w Milanówku, jest absolutnym kanonem. Masz tego świadomość. Nikt lepiej od ciebie tego nie zaśpiewał.
Znaczy, mnie jest miło, że gdziekolwiek jadę i śpiewam tę piosenkę i od niej zawsze zaczynam swój program, to jak mówię, ja teraz zaśpiewam piosenkę, tam bardzo długo była to jedyna piosenka, którą publicznie wykonywałam, to jest prawda. <laughs> Wykonywałam i mam to szczęście, że autorzy, i tutaj wymieniam Wojciech Młynarski, że Derfel, zechcieli mi ją podarować i tak dalej. To jest takie, o, na sali. I to jest tak miłe.
Kiedy poczułaś, że to jest właśnie to, że trafiła ci się prawdziwa truskawka z Milanówka?
<laughs> No wiesz co, ja chyba to poczułam, zanim tę piosenkę dostałam, to znaczy wtedy, kiedy poznałam Wojciecha Młynarskiego, na przykład Jerzego Derfla i jeszcze parę innych osób na swojej drodze zawodowej. No to są właśnie takie truskawki, czy perły, czy jak to będziemy nazywali, wszystko jedno, ale to są takie drogowskazy i to są takie punkty odniesienia, żeby się tak nie pogubić, żeby po prostu wiedzieć, co jest wartościowe, a co nie.
To jest piosenka, która należy do ciebie i nikomu jej nie oddawaj, bo nikt lepiej niż ty jej nie zaśpiewa. <laughs>
<laughs> Wiesz co, ja myślę tak, że gdybym tak myślała, to bym się na przykład nigdy nie zabrała za piosenki z kabaretu starszych panów, które na tej płycie mojej Żarcik a propos się również znalazły. I rzeczywiście długo tak myślałam też, że ten kanon jest nie do ruszenia. To, jak zostało to wykonane przez ich pierwszych wykonawców. Zresztą znakomicie.
Dlaczego wybrałaś właśnie takie piosenki na tę płytę Żarcik a propos?
No, szczerze mówiąc, szłam takim kluczem, bo miałam taką skazę aktorską i zawsze <laughs> piosenka zaczyna się u mnie od tekstu, więc szłam takim kluczem po tekstach. No, wybrałam takie piosenki, które mnie gdzieś osobiście dotyczyły, poruszyły i uznałam, że one poza tym, że zostały napisane i dla kogoś innego, ale też mówią coś o mnie. I one mają tak naprawdę, ta płyta ma taki bardzo osobisty klucz.
Co chciałaś przez nią powiedzieć?
<laughs> Jeśli uznamy to za działanie terapeutyczne, że praca może być terapią, to tutaj chyba tak to rzeczywiście się wydarzyło, ale też miałam świetnych terapeutów, bo to prawdziwe szczęście dla mnie, że spotkałam na swojej drodze zawodowej Bogdana Hołownię, no, niezwykłego pianistę, czy Pawła Pańtę, Roberta Murakowskiego, wspaniałych jazzowych muzyków, którzy na tej płycie grają. Ogromna frajda z nimi pracować i taka akceptacja, której doznałam od nich, była tutaj bardzo taka pomocna.
Piosenkę życia już masz. A rolę życia?
No, z tych dotychczasowych to muszę powiedzieć, że nadzwyczajnym jakimś doświadczeniem dla mnie było zagranie Ivy w sierpniu, w sztuce, która w tej chwili jest grana w Teatrze Studio. To jest w ogóle najciekawsza chyba rola, jaką stworzyłam do tej pory. I bardzo jestem taka uskrzydlona.
Co takiego było w tej roli?
<laughs>
Że wiedziałaś, że to jest to? Czy też dowiedziałaś się w trakcie?
Właśnie w trakcie się dowiedziałam, bo jak to dostałam, to pomyślałam sobie, oni się chyba pomylili, to jest w ogóle nie dla mnie.
Dlaczego?
No bo w ten sposób obsadza się zwykle aktorki takie charakterystyczne, czyli takie... I sama uległam, widzisz, jakiemuś stereotypowi w myśleniu, i to o dziwo na własny <laughs> temat.
No bo to jest taka rola takiego brzydkiego kaczątka, takiej znerwicowanej, takiej nieudanej, takiej jąkają, znaczy ja to sobie zbudowałam. No, generalnie obsadza się w takich rolach te aktorki, które powiedzmy nie są, których uroda nie jest największym atutem. Nie chcę powiedzieć, że u mnie jest największym, ale sama się zdziwiłam, że tak. No bo to jest taka rola osoby nieefektownej zupełnie, wręcz przeciwnie.
Czyli w poprzek.
No tak o 180 stopni. Dlatego chapeau bas tutaj przed Grzegorzem Bralem, reżyserem, i Ewą Błaszczyk, która tę sztukę przyniosła do teatru i gdzieś nad tą obsadą pracowali, wiem, że razem pracowali, że właśnie w ten sposób, że takie zadanie zostało mi postawione, bo ja sama nie wiedziałam, że umiem to zagrać. Ja się strasznie zresztą zmagałam, się do tego stopnia zmagałam, bo tak mi nie wychodziło, że na 2 tygodnie przed premierą pojechałam do Łodzi, bo tam też grają ten spektakl, żeby zobaczyć, jak w Łodzi gra ta aktorka, <laughs> bo myślałam, ja chyba nie dam rady. Po czym okazało się, że w Łodzi ta rola jest właściwie ograniczona do minimum, w zasadzie nie istnieje. <laughs> I zagrałam taką rolę, no, że się nie spodziewałam, że tak umiem zagrać. I to się strasznie się z tego cieszę, bo przychodzą do mnie koledzy aktorzy, którzy dla mnie zawsze byli autorytetami, bądź których podziwiałam i mi gratulują. I to jest dla mnie po prostu taka nagroda. Miałam takie role, na przykład Alutka w rodzinie zastępczej to jest taka rola, za którą mnie bardzo lubi publiczność i mi to też sprawia przyjemność, że
Kiedy myślę o tobie, to nie mogę w to uwierzyć, że grasz Alutkę.
Alutkę, no.
Znając ciebie, Joanno, nie mieści mi się w głowie, że jesteś Alutką. No ale
Ale to przyjdź na sierpień, też ci się nie zmieści.
jakoś poczułaś tę Alutkę w sobie, czy nie?
Zapraszam cię bardzo. I ja się chyba od niej nauczyłam więcej niż wiesz, tak, to tak z talentem pisany scenariusz był, ta rodzina zastępcza i z poczuciem humoru i inteligentnie, także no, od niej się nauczyłam. Bardzo byłam na przykład zdziwiona, jak ona traktuje mężczyzn. No. <laughs> Tylko za późno się nauczyłam. <laughs>
Jak widzisz siebie za 10 lat?
No, widzę siebie jednak tak, wiesz co, zadowoloną z życia, bo ja może nie jestem taką optymistką, taką ha, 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 ale wydaje mi się, że umiem i chcę wyciągać takie i chcę widzieć te dobre strony życia, właśnie, a nie zatruwać się jakąś przeszłością, czy jakimiś w gruncie rzeczy w finalnym rozrachunku chyba rzeczami mniej ważnymi, bo wolę chyba budować generalnie niż rujnować, w związku z tym myślę o przyszłości bardzo tak pozytywnie.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o takich kobietach jak Joanna Trzepiecińska, to tym razem nie zapraszam tylko na stronę www.onaonaonacom, ale do Łodzi, na festiwal Teraz One, Kobiety dla Kultury, Kultura dla Kobiet. Spotkajmy się wszystkie 23 czerwca w Łodzi na wyjątkowym festiwalu Teraz One. Zapraszam.